Część 1. Cześć, nazywam się Maja. Życie potrafi zaskoczyć, a czasami wprowadza nas w sytuacje, które wydają się nie do zniesienia. Kiedy mój mąż, Krzysztof, odszedł kilka lat temu, nagle zostałam sama. Samotność otuliła mnie jak ciężki, szary koc, który nie chciał się zsunąć. Każdego ranka budziłam się z poczuciem pustki, które zdawało się nie mieć końca. Szukałam sensu w codziennych obowiązkach, w sprzątaniu, ogrodzie, gotowaniu. Czas mijał, a ja starałam się odnaleźć nową drogę w życiu. Pewnego dnia, gdy wiosenne powietrze przyniosło ze sobą delikatny chłód, postanowiłam przewietrzyć koce i poduszki. Kiedy rozkładałam je na trawie w ogrodzie, słońce świeciło tak mocno, że włókna zaczęły mienić się drobnymi iskierkami. Wiatr delikatnie muskał materiał, a ich falowanie przypominało kojącą melodię. W tej chwili ogród stał się dla mnie czymś więcej niż tylko miejscem pracy, stał się moim azyłem, przestrzenią, w której mogłam odnaleźć spokój. W miarę jak dni mijały, zaczęłam dostrzegać piękno wokół siebie. Kwiaty zaczynały kwitnąć, a ptaki śpiewały radosne melodie. Czasami, gdy siedziałam na tarasie z kubkiem herbaty, myślałam o Krzysztofie. Wspomnienia były słodko-gorzkie, ale starałam się skupić na tym, co miałam. W końcu, mimo że życie przyniosło mi wiele trudności, postanowiłam nie poddawać się. Pewnego popołudnia, kiedy słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, usłyszałam dźwięk silnika. Zdziwiona podniosłam wzrok i zobaczyłam sąsiada, Pawła, który właśnie wracał do domu na swoim motocyklu. Zawsze był miłym facetem, ale nigdy nie mieliśmy okazji porozmawiać dłużej. Kiedy zatrzymał się obok mojego ogrodu, uśmiechnął się i machnął ręką. Cześć, Maja. Jak tam twój ogród? Zapytał, zsiadając z motocykla. Cześć, Paweł. Dobrze, dziękuję. Właśnie przewietrzam koce, odpowiedziałam, wskazując na rozłożone materiały. Wygląda na to, że masz tu mały raj. Może mogę pomóc? Zaproponował z zainteresowaniem, przyglądając się moim działaniom. To bardzo miłe z twojej strony, ale chyba dam radę. Lubię spędzać czas w ogrodzie, odpowiedziałam, czując, jak rumieniec pojawia się na moich policzkach. Rozmawialiśmy przez chwilę, a Paweł opowiadał o swoich planach na weekend. Jego entuzjazm był zaraźliwy, a ja zaczęłam się uśmiechać. W miarę jak rozmowa się rozwijała, czułam, że w moim sercu budzi się coś, co przez długi czas było uśpione. Może to była nadzieja na nowe znajomości, na nowe życie. Może wybierzemy się na spacer w weekend. Zaproponował nagle, a jego spojrzenie było pełne szczerości. Chętnie.
Odpowiedziałam, czując, jak serce bije mi szybciej. Pożegnaliśmy się, a ja wróciłam do swoich zajęć, ale myśli o Paul nie dawały mi spokoju. Czułam, że może to być początek czegoś nowego, czegoś, co wypełni pustkę, która towarzyszyła mi od tak dawna. Kiedy Maja wyszła do ogrodu, słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a powietrze wypełniało się delikatnym zapachem kwiatów. Zaczęła zbierać wełniane koce, które rozłożyła na trawie, gdy nagle dostrzegła Pawła, swojego sąsiada, który zbliżał się do niej z szerokim uśmiechem na twarzy. To spotkanie było dla niej zaskoczeniem, ale jednocześnie wywołało w niej dziwną ekscytację. Cześć, Maja! Zawołał, a jego głos brzmiał jak melodia wśród śpiewu ptaków. Widzę, że znów pracujesz w ogrodzie. Cześć, Paweł. Tak, właśnie zbieram koce. Odpowiedziała, czując, jak rumieniec pojawia się na jej policzkach. Jak tam u ciebie? W porządku, dziękuję. Właśnie wróciłem z przejażdżki. Paweł zsiadł z motocykla, a jego energia była zaraźliwa. Mogę ci pomóc. Maja spojrzała na niego, a w jej sercu zrodziła się myśl, że jego oferta była niezwykle miła. To bardzo uprzejmie z twojej strony, ale chyba dam radę sama. Lubię spędzać czas w ogrodzie. Rozumiem, ale nie ma nic złego w tym, żeby czasem poprosić o pomoc. Paweł uśmiechnął się, a jego oczy błyszczały. Może po prostu porozmawiajmy, podczas gdy będziesz zbierać. Zgodziła się, a ich rozmowa szybko nabrała tempa. Mówili o pogodzie, kwiatach, które rosły w ogrodzie, a także o sąsiadach. Z każdą chwilą Maja czuła, jak między nimi rodzi się nowa nić porozumienia. Śmiech wypełniał przestrzeń, a nawet chwile ciszy były pełne ciepła. Wiesz, zawsze podziwiałem twój ogród. Masz talent do uprawy roślin. Paweł powiedział to z szczerością, która sprawiła, że Maja poczuła się doceniona. Dziękuję. To dla mnie ważne. Ogród to moje miejsce relaksu. Odpowiedziała, a w jej głosie brzmiała nuta dumy. Kiedy zbliżali się do końca zbierania koców, Maja nagle potknęła się o niewielki kamień. Koce wypadły jej z rąk, a ona zaskoczona spojrzała na Pawła. Uważaj! Zawołał, szybko podchodząc do niej, aby pomóc. Jego bliskość sprawiła, że serce Mai zabiło szybciej. Dziękuję, wszystko w porządku. Uśmiechnęła się, chociaż czuła, jak rumieniec znów pojawia się na jej policzkach. Może powinniśmy się przejść. Zaproponował nagle, a jego spojrzenie było pełne szczerości. W weekend? Chętnie. Odpowiedziała, czując, jak w jej sercu budzi się nadzieja na nowe znajomości.
Pożegnali się, a Maja wróciła do swoich zajęć, ale myśli o Paul nie dawały jej spokoju. Czuła, że to spotkanie mogło być początkiem czegoś nowego, czegoś, co wypełni pustkę, która towarzyszyła jej od tak dawna. Maja stała w swoim ogrodzie, kiedy nagle obok niej pojawił się Paweł. Ich spojrzenia się spotkały, a czas zdawał się zatrzymać. W powietrzu unosiła się lekka bryza, która zdawała się wstrzymać, ustępując miejsca głębokiemu, cichemu momentowi. W rękach trzymała kolorowe włóczki, które w słońcu mieniły się jak tęcza, a w jej sercu zaczęły kiełkować nowe emocje. Z każdą chwilą, która mijała, Maja czuła, jak jej samotność powoli ustępuje miejsca ciepłemu, spokojnemu uczuciu. W tej chwili nie potrzebowali słów. Cisza między nimi była najgłębszym wyrazem niewypowiedzianych myśli i uczuć. W kolejnych dniach, mimo że prace w ogrodzie były jedynie pretekstem, Maja zaczęła spędzać coraz więcej czasu z Pawłem. Zajmowali się dekorowaniem ogrodu, parzyli herbatę i wspólnie wspominali dawne czasy, które wypełniały ich rozmowy. Każde spotkanie zdawało się płynąć w innym rytmie, a ich spojrzenia coraz częściej się krzyżowały. Nawet najprostszy uśmiech miał moc zmiany całego dnia. Te zwyczajne chwile stały się dla Mai czymś w rodzaju rytuału, który przynosił jej radość. W sercu rosła w niej ciekawość, dokąd zaprowadzi ich ta nowa bliskość. Pewnego dnia, gdy wieszała pranie w ogrodzie, Paweł znów podszedł do niej. Rozmawiali o codziennych sprawach, a ich śmiech wypełniał przestrzeń wokół. Słońce delikatnie muskało jej twarz, a wiatr bawił się liśćmi drzew. Ogród, choć niewielki, był jak spokojna scena, na której rozgrywała się ich historia. W pewnym momencie Paweł zatrzymał się, a ich spojrzenia znów się spotkały. W jego oczach Maja dostrzegła coś, co sprawiło, że jej serce zabiło szybciej. To była chwila, w której czas znów na chwilę się zatrzymał, a wokół nich zapanowała cisza, w której można było usłyszeć jedynie bicie ich serc. Maja, wieszając pranie w ogrodzie, usłyszała znajomy głos Pawła. Jego ciepłe spojrzenie sprawiło, że poczuła lekkie dreszcze. Kiedy będziesz miała chwilę, wpadnij na herbatę, zaproponował z uśmiechem. Te proste słowa napełniły ją radością, bo dobrze wiedział, jak bardzo lubi pić herbatę, zwłaszcza parzoną w tradycyjnym czajniku. Zaraz przyjdę, odpowiedziała, czując, jak w jej sercu budzi się ekscytacja. Z każdym wieszanym kawałkiem prania dzień stawał się coraz bardziej wyjątkowy. Pranie delikatnie falowało na wietrze, a Maja przyspieszyła kroku, podążając w stronę Pawła.
W cieniu drzew Paweł przygotował mały stół, na którym stały dwa kubki herbaty. Para unosząca się z gorącego napoju w chłodnym powietrzu wyglądała jak delikatny taniec. Usiadli naprzeciwko siebie, a Maja wzięła łyk herbaty, czując, jak ciepło rozchodzi się po jej ciele. Na początku rozmawiali o codziennych sprawach, o kwiatach w ogrodzie, zmieniającej się pogodzie i nowinkach z sąsiedztwa. Jednak z każdą chwilą ich rozmowa stawała się coraz bardziej intymna. Wspominali ostatnie spotkanie, a cisza, która ich otaczała, była pełna zrozumienia. Każde spojrzenie, każde uśmiechnięcie się do siebie wydawało się być małym mostem łączącym ich światy. Pamiętasz, jak w zeszłym roku sadziliśmy te róże? Zapytał Paweł, a jego oczy błyszczały na wspomnienie. Maja skinęła głową, a w jej sercu zagościło ciepło. To był piękny dzień, dodała, a ich spojrzenia znów się spotkały. W tej chwili czas przestał mieć znaczenie. Zniknęły godziny i minuty, a jedynie ich obecność i wspólne chwile miały znaczenie. Siedząc w tym małym ogrodzie, otoczeni zielenią i śpiewem ptaków, Maja poczuła, że ich relacja nabiera nowego wymiaru. Każde słowo, które padało z ich ust, było jak delikatny szept, który wypełniał przestrzeń między nimi. Uśmiechy, które wymieniali, były jak niepisane obietnice, a ich serca biły w jednym rytmie. W pewnym momencie cisza stała się tak gęsta, że można było usłyszeć jedynie ich oddechy. Maja czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy Paweł zbliżył się nieco, a ich dłonie prawie się dotknęły. To była chwila, w której wszystko wydawało się możliwe, a ich spojrzenia mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa. Czasami myślę, że te chwile są najważniejsze, powiedział Paweł, łagodnie spoglądając na Maję. Nie trzeba wiele, żeby być szczęśliwym. Maja uśmiechnęła się, czując, jak jego słowa przenikają do jej wnętrza. W tej chwili zrozumiała, że ich relacja może być czymś więcej niż tylko przyjaźnią. Siedząc w ogrodzie, otoczeni pięknem natury, oboje czuli, że ich serca zaczynają bić w tym samym rytmie. Każda chwila spędzona razem stawała się dla nich nie tylko wspomnieniem, ale także obietnicą na przyszłość. Maja spojrzała na zegarek, a potem na Pawła, który z uśmiechem nalewał herbatę do filiżanek. Chcesz jeszcze jedną? Zapytał, a jego oczy błyszczały w słońcu. Maja skinęła głową, czując, jak w sercu rośnie ciepło. To była ich mała tradycja, wspólne picie herbaty w ogrodzie, otoczonym kolorowymi kwiatami i śpiewem ptaków. To był piękny dzień, prawda? Powiedział Paweł, siadając obok niej na drewnianej ławce. Maja uśmiechnęła się, wspominając, jak razem sądzili róże. Tak, pamiętam, jak się śmialiśmy, gdy ziemia była wszędzie, odpowiedziała, a ich spojrzenia znów się spotkały.
W tej chwili czas przestał mieć znaczenie, a tylko ich obecność była ważna. Cisza, która zapadła, była pełna zrozumienia. Każdy oddech, każdy uśmiech wydawał się być małym mostem łączącym ich światy. Maja czuła, że ich relacja nabiera nowego wymiaru. Paweł zbliżył się nieco, a ich dłonie prawie się dotknęły. To była chwila, w której wszystko wydawało się możliwe. Kiedy Paweł wstał, aby nalać herbaty, Maja poczuła, jak w jej sercu rodzi się nowa emocja. To była chwila, w której ich spojrzenia mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa. Dziękuję za ten dzień, powiedziała cicho, a Paweł uśmiechnął się, jakby wiedział, co czuje. Nie ma za co. To dla mnie przyjemność, odpowiedział, a jego głos był ciepły i pełen zrozumienia. W powietrzu unosił się zapach kwiatów, a delikatny wiatr muskał ich twarze. Maja czuła, że to, co się między nimi rodzi, jest wyjątkowe. W miarę upływu czasu ich rozmowy stawały się coraz głębsze. Maja opowiadała o swoich marzeniach, a Paweł dzielił się swoimi przemyśleniami na temat przyszłości. Każde słowo, które padało z ich ust, było jak delikatny szept, który wypełniał przestrzeń między nimi. Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, co będzie za kilka lat? Zapytała Maja, a w jej głosie brzmiała nutka niepewności. Paweł spojrzał na nią z powagą. Czasami myślę, że najważniejsze to być blisko ludzi, którzy są dla nas ważni, odpowiedział, a jego spojrzenie było pełne ciepła. Maja poczuła, jak jej serce bije szybciej. To, co mówił, miało głęboki sens. Ich relacja była dla niej czymś więcej niż tylko przyjaźnią. To była więź, która mogła przetrwać próbę czasu. W tej chwili zrozumiała, że chce, aby Paweł był częścią jej życia na zawsze. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, a niebo przybrało ciepłe odcienie różu i pomarańczy, Maja i Paweł usiedli na ławce, patrząc na zachód słońca. To piękne, powiedziała Maja, a Paweł skinął głową. Tak, ale nie tak piękne, jak chwile spędzone z tobą, odpowiedział, a jego głos był pełen szczerości. Maja poczuła, jak jej serce wypełnia się radością. To była chwila, w której wszystko się zmieniło. Ich spojrzenia spotkały się, a w powietrzu unosiło się napięcie, które było nie do opisania. Paweł zbliżył się jeszcze bardziej, a ich dłonie w końcu się spotkały. To był moment, który na zawsze pozostanie w ich pamięci. W tej chwili zrozumieli, że ich relacja przeszła na nowy poziom. Każda chwila spędzona razem stawała się nie tylko wspomnieniem, ale także obietnicą na przyszłość. Kiedy nastała noc, a gwiazdy zaczęły świecić na niebie, Maja i Paweł usiedli blisko siebie, czując, że ich serca biją w jednym rytmie. To była chwila, która na zawsze zmieniła ich życie.
Wspólne chwile, które spędzili w ogrodzie, stały się dla nich nie tylko rytuałem, ale także początkiem czegoś pięknego. Maja spojrzała na Pawła, a w jej oczach było widać całą gamę emocji. Dziękuję, że jesteś, powiedziała cicho, a Paweł uśmiechnął się, czując, jak jego serce wypełnia się radością. Zawsze będę, odpowiedział, a ich dłonie znów się spotkały. W tej chwili zrozumieli, że ich historia dopiero się zaczyna. Każda chwila, każdy uśmiech były obietnicą na przyszłość, która czekała na nich z otwartymi ramionami. Kiedy słońce zniknęło za horyzontem, a niebo przybrało głębokie odcienie granatu, Maja i Paweł wciąż siedzieli na ławce w parku w Warszawie. Wokół nich rozbrzmiewały dźwięki miasta, ale w ich małym świecie panowała cisza, w której można było usłyszeć jedynie bicie ich serc. Wiesz, myślałam o tym, jak wiele się zmieniło od naszego pierwszego spotkania, zaczęła Maja, zerkając na Pawła. Jego ciemne włosy lekko falowały na wietrze, a w oczach błyszczał blask, który sprawiał, że czuła się bezpiecznie. Tak, to prawda. Pamiętam, jak się śmiałaś, gdy opowiadałem o moim pierwszym dniu w pracy, odpowiedział Paweł, jego uśmiech był szczery i ciepły. Nie mogłem uwierzyć, że tak łatwo się zaprzyjaźniliśmy. Maja uśmiechnęła się na wspomnienie tamtego dnia. Był to ciepły, letni wieczór, a ich rozmowa toczyła się w kawiarni na Starym Mieście, otoczonej kolorowymi kamienicami. Teraz, siedząc na ławce, czuła, że ich więź stała się znacznie silniejsza. Czasami myślę, że to wszystko jest jak sen, dodała, a jej głos był pełen emocji. Nie mogę uwierzyć, że znalazłam kogoś, kto rozumie mnie tak dobrze. Paweł zbliżył się do niej, ich ramiona niemal się dotykały. To nie sen, Maja. To rzeczywistość, którą stworzyliśmy razem, powiedział, a jego ton był pełen pewności. W powietrzu unosiło się napięcie, które było niemal namacalne. Maja poczuła, jak jej serce przyspiesza. Chciałabym, żebyśmy zawsze mieli takie chwile, szepnęła, nie odrywając wzroku od jego oczu. Zawsze będziemy, odpowiedział Paweł, a jego dłoń delikatnie objęła jej. Ich palce splatały się, a Maja poczuła, jak ciepło jego dłoni przenika przez nią. Noc była cicha, a jedynie szum liści w drzewach przypominał o życiu, które toczyło się wokół. Maja zamknęła oczy, delektując się chwilą. Kiedy je otworzyła, Paweł był jeszcze bliżej. Ich twarze dzieliła tylko niewielka odległość. Maja, zaczął, a jego głos był cichy, ale pełen emocji. Czy kiedykolwiek myślałaś o przyszłości? O tym, co nas czeka? Maja skinęła głową, czując, jak w jej sercu rodzi się nadzieja. Tak, myślałam.
I chciałabym, żebyś był częścią tej przyszłości. Paweł uśmiechnął się szeroko, a w jego oczach pojawił się błysk. Ja też tego pragnę. Chciałbym, żebyśmy razem odkrywali świat. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu zapanowała chwila ciszy, w której wszystko wydawało się możliwe. Maja poczuła, jak wypełnia ją radość, a jednocześnie niepewność. Co jeśli nie wszystko pójdzie zgodnie z planem? Zapytała, a w jej głosie brzmiała nutka lęku. Nie martw się tym. Ważne, że jesteśmy razem. Zawsze znajdziemy sposób, by przez to przejść, odpowiedział Paweł, a jego dłoń mocniej objęła jej rękę. Maja uśmiechnęła się, czując, że jego słowa dodają jej odwagi. Masz rację. Razem możemy pokonać wszystko. Noc stawała się coraz ciemniejsza, a gwiazdy zaczęły migotać na niebie. Maja spojrzała w górę, a potem znów na Pawła. Chciałabym, żeby ta chwila trwała wiecznie, powiedziała cicho. I ja tego pragnę, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały. W tej chwili wszystko inne przestało mieć znaczenie. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Nowy poziom. Każda chwila spędzona razem stawała się nie tylko wspomnieniem, ale także obietnicą na przyszłość, która rozkwitała w ich sercach jak najpiękniejszy kwiat. Kiedy nastała noc, a gwiazdy zaczęły świecić na niebie, Maja i Paweł usiedli blisko siebie na drewnianej ławce w parku, otoczeni delikatnym szumem liści i odgłosami miasta, które zdawało się być daleko. Czuły, że ich serca biją w jednym rytmie, a ta chwila była jak magiczny moment, który na zawsze zmienił ich życie. Wspólne chwile, które spędzili w ogrodzie, stały się dla nich nie tylko rytuałem, ale także początkiem czegoś pięknego, co obiecywało być wieczne. Maja spojrzała na Pawła, a w jej oczach było widać całą gamę emocji od radości po delikatny niepokój. Dziękuję, że jesteś, powiedziała cicho, a Paweł uśmiechnął się, czując, jak jego serce wypełnia się radością. Zawsze będę, odpowiedział, a ich dłonie znów się spotkały, jakby były stworzone do tego, by być razem. W tej chwili zrozumieli, że ich historia dopiero się zaczyna. Każda chwila, każdy uśmiech były obietnicą na przyszłość, która czekała na nich z otwartymi ramionami, jak ciepły uścisk. Kiedy słońce zniknęło za horyzontem, a niebo przybrało głębokie odcienie granatu, Maja i Paweł wciąż siedzieli na ławce w parku w Warszawie. Wokół nich rozbrzmiewały dźwięki miasta, śmiech dzieci, szum samochodów, ale w ich małym świecie panowała cisza, w której można było usłyszeć jedynie bicie ich serc.
Wiesz, myślałam o tym, jak wiele się zmieniło od naszego pierwszego spotkania, zaczęła Maja, zerkając na Pawła. Jego ciemne włosy lekko falowały na wietrze, a w oczach błyszczał blask, który sprawiał, że czuła się bezpiecznie. Pamiętasz, jak się śmiałeś, gdy opowiadałem o moim pierwszym dniu w pracy, dodał Paweł, jego uśmiech był szczery i ciepły. Nie mogłem uwierzyć, że tak łatwo się zaprzyjaźniliśmy. Maja uśmiechnęła się na wspomnienie tamtego dnia. Był to ciepły, letni wieczór, a ich rozmowa toczyła się w kawiarni na Starym Mieście, otoczonej kolorowymi kamienicami, które wyglądały jak z bajki. Teraz, siedząc na ławce, czuła, że ich więź stała się znacznie silniejsza, jakby czas nie miał na nią wpływu. Czasami myślę, że to wszystko jest jak sen, dodała, a jej głos był pełen emocji. Nie mogę uwierzyć, że znalazłam kogoś, kto rozumie mnie tak dobrze. Paweł zbliżył się do niej, ich ramiona niemal się dotykały. To nie sen, Maja. To rzeczywistość, którą stworzyliśmy razem, powiedział, a jego ton był pełen pewności. W powietrzu unosiło się napięcie, które było niemal namacalne. Maja poczuła, jak jej serce przyspiesza. Chciałabym, żebyśmy zawsze mieli takie chwile, szepnęła, nie odrywając wzroku od jego oczu, które były jak dwa głębokie jeziora, w których mogła się zanurzyć. Zawsze będziemy, odpowiedział Paweł, a jego dłoń delikatnie objęła jej. Ich palce splatały się, a Maja poczuła, jak ciepło jego dłoni przenika przez nią, dając jej poczucie bezpieczeństwa. Noc była cicha, a jedynie szum liści w drzewach przypominał o życiu, które toczyło się wokół. Maja zamknęła oczy, delektując się chwilą, a gdy je otworzyła, Paweł był jeszcze bliżej. Ich twarze dzieliła tylko niewielka odległość, a ona mogła poczuć jego oddech. Maja, zaczął, a jego głos był cichy, ale pełen emocji. Czy kiedykolwiek myślałaś o przyszłości? O tym, co nas czeka? Maja skinęła głową, czując, jak w jej sercu rodzi się nadzieja. Tak, myślałam. I chciałabym, żebyś był częścią tej przyszłości. Paweł uśmiechnął się szeroko, a w jego oczach pojawił się błysk. Ja też tego pragnę. Chciałbym, żebyśmy razem odkrywali świat. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu zapanowała chwila ciszy, w której wszystko wydawało się możliwe. Maja poczuła, jak wypełnia ją radość, a jednocześnie niepewność. Co jeśli nie wszystko pójdzie zgodnie z planem? Zapytała, a w jej głosie brzmiała nutka lęku. Nie martw się tym. Ważne, że jesteśmy razem. Zawsze znajdziemy sposób, by przez to przejść, odpowiedział Paweł, a jego dłoń mocniej objęła jej rękę, jakby chciał dać jej siłę. Maja uśmiechnęła się, czując, że jego słowa dodają jej odwagi.
Masz rację. Razem możemy pokonać wszystko. Noc stawała się coraz ciemniejsza, a gwiazdy zaczęły migotać na niebie, jakby chciały im przypomnieć o magii chwili. Maja spojrzała w górę, a potem znów na Pawła. Chciałabym, żeby ta chwila trwała wiecznie, powiedziała cicho, a w jej głosie słychać było pragnienie. I ja tego pragnę, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały. W tej chwili wszystko inne przestało mieć znaczenie, a świat zewnętrzny zniknął, pozostawiając tylko ich dwoje w tej magicznej przestrzeni. Subskrybuj kanał, czeka.